Siemaneczko, witam was w kolejnym odcinku serii Tanie Progranie, w której testujemy, czy tanie myszki z Chin są w stanie dorównać tym najbardziej popularnym myszkom w świecie gamingu. Witam was bardzo, bardzo serdecznie. Dzisiaj na warsztat bierzemy myszkę z firmy Dareu, model A950 Pro, model bardzo często polecany przez innych streamerów czy też youtuberów. Sprawdźmy sobie, ile warta jest ta myszka. Jeżeli ktoś był na moich transmisjach, na pewno już wie, co sądzę o tej myszeczce, ale opinię w tym odcinku zostawiamy gdzie? Na sam koniec. To, co dostajemy w zestawie, bardzo fajne pudełeczko, bardzo fajnie wykonany design, więc tutaj jest plusik, jeżeli chodzi o mychę. Taki kartonowe, nie wiem, co to jest, chyba jakaś taka obejma, żeby tutaj się wszystko nie rozwaliło, jakby Chińczyki coś zwalili, bali się, że coś się rozwali. Myszka Dareu, może byś durniu pokazał tak na prosto dla widza. Opakowanie Dareu bardzo fajne. Otwieramy, uwaga, tego typu bęc. Myszeczka na dzień dobry się ukazuje, jest w folice, moi drodzy. Więc tutaj nic się chyba nie powinno stać. Otwieramy i mycha prezentuje się w taki sposób. Pierwsze wrażenie zostawiam wam, niech sobie myszeczka tutaj leży. O, bardzo pięknie. I na dzień dobry dostajemy też, moi drodzy, dongla 4K. Jest w zestawie, nie musimy go nigdzie szukać. Fajny plusik. Folikę sobie odłóżmy tutaj na bok. Tutaj trzymadełko do myszeczki. Kabelek biały w oplocie. Chyba USB-C. To jest na zwykłego USB. Taki nawet pozłacany, widzowie. Ciekawe, ile by Flombardi za takie coś wziął. Okej, tutaj chyba jeszcze tak to mi się odkleiło. Było tak jakby zabezpieczone odślizgacze. Cyk. Możemy sobie odłożyć tutaj na bok. Dostajemy woreczek. W sumie taki woreczek, jak macie małe dzieci albo macie młodszego brata, to bardzo często, gęsto do szkoły dają takie zadanie, żeby przynieść woreczek i groch do niego dorzucić. I później jest rzut woreczkiem. Kto z was brał udział w takim, moi drodzy, w takich zawodach, może dać znaka. Ja przyznam szczerze, że w podstawówce miałem drugie miejsce, miałem takiego Kacperka, co przyniósł worek i jak takie boisko do piłki nożnej, to normalnie przerzucał takim workiem całe boisko. Nie wiem, takie boisko mogło mieć wtedy w podstawówce. 60 metrów? Bo to nie było takie pełnowymiarowe, nie? Normalnie chłop stanął i rzucał. Rzucacie sobie worek grochu tutaj, cyk. Dobra, co ja gadam w ogóle, bez sensu. Sorki jak coś, ale jestem troszkę podminowany, moi drodzy, bo już drugi raz nagrywam materiał. Pierwszy raz go nagrywałem iPhone'em i była tak popsuta jakość. W ogóle ustawiłem 4K na iPhone'ie, jakieś szumy mi się pojawiły. Jak ktoś ma jakiś fajny pomysł, z czym to jest spowodowane, może dać znaka. Dostajemy też gripy. Moi drodzy, gripy Printstream. Powtarzam, gripy Printstream. Możecie sobie tak wziąć tą myszeczkę, nakleić na nią gripy, co by wam lepiej się trzymał chwyt. Chyba jest nawet jakiś branding. High Performance and Low Power Gaming Sensor. PogChamp.
W sumie spoko, taki bajerek. A ja się tego nie było. A i w kopercie jeszcze, moi drodzy, dostajecie zajumany hajs od rodziców na komunię. Jak ktoś miał komunię i nie widział nigdy hajsu, moi drodzy, to zamówcie od Chińczyka, to wam wyślą. Ślizgacze. To jest fajna opcja, bo to jest, jak widzicie, pod myszką macie 4 ślizgacze mniejsze i macie jeden centralny, a tutaj macie jakby dwa duże. Dużo osób woli grać na tych większych z tego względu, że ten ślizg jest taki bardziej smooth, taki jest bardziej jednostajny. Na tym myszka porusza się troszkę szybciej, ale ten ruch jest taki bardziej ostry. Więc fajna opcja, że producent daje nam dodatkowe ślizgacze i w zestawie mamy jeszcze książeczkę, moi drodzy, z instrukcją obsługi. Patrzę, czy coś już jeszcze jest więcej. Nie ma nic więcej, więc moi drodzy, przechodzimy sobie do podpięcia myszki do komputera i zaraz przejdziemy do dalszych testów. Jeżeli ktoś z Was chciałby sobie zakupić tą myszkę od Dareu, oczywiście link do myszki będziecie mieli w komentarzu, w opisie, przepraszam. Tam będziecie mieli również cały ranking, więc jeżeli ktoś jest zainteresowany, wszystko macie oczywiście w odcineczku, informacja tam jest jak najbardziej podrzucona. Tutaj jest sprawa dużo prostsza, bo macie tak naprawdę tylko i wyłącznie dwa modele do wyboru. Macie wersję białą i wersję czarną. Obie wersje to są wersje Pro i obie wersje posiadają w zestawie dongla 4K, czyli 4000 Hz. Informacja przykładowa, jakbym zamówił 26 stycznia, to będzie 3-6 luty, więc ta przesyłka jest naprawdę bardzo szybka. Nie macie się czego bać. Obstawiam, że 7-10 dni i myszeczka będzie u Was, jeżeli sobie taką zamówicie. Bardzo często sprzedawcy trzymają się tych dat, więc do tej pory z tych wszystkich myszek, które zamówiłem, nie zdarzyło mi się, żeby ta myszka przyszła z opóźnieniem. Macie też również informację na tę myszkę, jeżeli ktoś potrzebuje takich typowych specyfikacji, co ta myszka ma, jakieś dokładne wymiary, no to również w tym ogłoszeniu taką informację macie. Szukajcie oczywiście, moi drodzy, myszek na własną rękę również, ponieważ te aukcje, które ja wam rzucam, to są jeden do jednego te aukcje, skąd ja zamawiałem. Bardzo często te myszeczki możecie dostać taniej. Jeżeli na przykład macie nowe konto na AliExpress, również ta cena myszki będzie tam mniejsza. Tak samo jak alternatywą jest zamówienie tego z Temu. Temu też sprzedaje takie sprzęty i tam też te sprzęty mogą być troszkę taniej. Więc zachęcam Was do tego, żebyście wpisywali sobie nazwę myszek we własnym zakresie, a nuż widelec może coś Wam się trafi taniej. Zawsze te dwie dyszki czy trzy dyszki są zawsze na plus. Możecie sobie później wydać jakiegoś smacznego kepsa. Spójrzcie sobie na tą mychę. Jakie macie pierwsze wrażenia? Ja uważam, że ona na pierwszy rzut oka jest bardzo podobna do Razera Vipera V3 Pro, czyli myszki dużo droższej. Co mi na przykład nie pasowało w Viperze V3 i co jest jeden do jednego w myszce Dareu? Ostre kąty. Jeżeli sobie spojrzycie tutaj, ona mimo tego, że jest jakby zaokrąglona w tym miejscu, czyli powinna być delikatne tak jakby krawędzie, no to jednak bardzo mocno odczuwalne jest to, że no jest tutaj łączenie. Dla mnie na przykład automatycznie ta myszka idzie na bok. Już teraz wam zdradzę, że ta myszka nie będzie na pewno moim faworytem i raczej nie będę jej dalej polecał innym użytkownikom. Przede wszystkim dlatego, że ja nie lubię takich ostrych kształtów, czego na przykład nie ma miejsca tutaj w Vaxe. Przyznam szczerze, że jest to dla mnie ciężki aspekt, który moim zdaniem jest nie do pominięcia. Jeżeli ktoś z Was lubi takie ostre krawędzie, no to spoko. Mamy też bardzo podobne te klawisze jak w Viperze V3. W ogóle chyba ta myszka jest bardzo, bardzo podobna do Vipera V3, więc jeżeli szukacie ewentualnie dużo, dużo tańszej alternatywy od Vipera, no to ta myszka mogłaby być dla Was ok, ale myślę teraz w głowie, czy nie będę miał sprzętu jeszcze na testy, który będzie podobny do tej myszki. No jest ten Ajazz 139, który bardzo mocno nawiązuje, jest spore podobieństwo między tymi myszkami i główna różnica, jaka jest między tymi mychami, zaraz wam pokażę, i która też dla mnie dareu dyskwalifikuje. Postaram się wam zbliżyć mychę do kamery. Widzicie? Gdzie te luzy? I ta myszka jeszcze nie klika teraz. Mam nadzieję, że mikrofon to złapie i spójrzcie. O, teraz jest klik. Zobaczcie, jaka jest duża odległość między aktywacją przełącznika, a wciśnięciem w ogóle guzika. Nie wiem, strasznie mi to denerwuje. Mam wrażenie właśnie, jakbym trzymał jakiegoś taniego Chinola i w ogóle ta myszka daje ogromne odczucia w porównaniu do Ajaza, który był nawet tańszy od niej, bo 179, przypominam, 125 zł można to wyrwać. Daje ogromne poczucie, że jest to tani Chińczyk. Jeżeli nie lubicie mieć poczucia, że trzymacie tani sprzęt, to ta myszka jest od razu przekreślona dla was. 139 ma ten, zobaczcie, tą aktywację ma, kurczę, czarny ekran, nie wiem, czy to będzie w sensie jest czarne tło, postaram się go rozjaśnić, widzicie? Bo prawym. Widzicie, jaka jest różnica? I te przełączniki już klikają, więc 139 jest lepszym wyborem, aniżeli nawet dareu A950 Pro. Moim zdaniem, jeżeli lubicie taki szybszy klik, bo jesteście w stanie szybciej klikać, aniżeli na tej myszce, która niestety ma taki duży uskok. I dla mnie jest to dyskwalifikacja tej myszki w ogóle z jakiejkolwiek opcji polecajki i na pewno od tej pory nie będę raczej nikomu tej myszki polecał. Jeżeli ktoś chce kupić, spoko, nie mam z tym najmniejszego problemu, kupujecie tą myszkę na własną odpowiedzialność, bo będą osoby, dla których te wady będą akceptowalne. I to jest dla mnie jak najbardziej spoko. Ja niestety tą myszkę od razu skreśliłem. Też zagrałem na niej parę meczów i też musiałem niestety zrezygnować. Tak samo jak chwytacie tą mychę, no ona jest lekka, ale czuć, no czuć te Chiny. No, plastik nawet jest gorszy niż w SteelSeries. Nawet miałem ochotę się przejechać do marketu, zobaczyć, czy ta myszka będzie się jakkolwiek różniła od tych marketowych, tej jakości, ale no niestety nie udało mi się. W ogóle producent deklaruje, że to jest jakiś taki kurczę, taki szorstki, <laughs> chciałem powiedzieć, że chropowaty, o tak, chropowaty albo szorstki plastik i faktycznie tak jest, ale czuć, że on jest jakby no niższej jakości, no nic tu nie skrzeczy, ale no czuć, że to są Chiny, po prostu czuć. W Ajazie tego nie czuć, więc jeżeli miałbym do porównania firmy Dareu albo Ajazz, bierzcie bez zastanowienia Ajazz. Chciałbym stestować jeszcze tą 39, moi drodzy, z donglem, bo uważam, że gdzieś ten mój test tej 139 może być zakłócony tym, że nie miałem tego dongla. Może się jeszcze kiedyś skuszę na tą mychę i ją zamówię i tak jakby nagram update. Bez porównania tej Dareu z tych myszek wypada najgorzej. Tutaj mamy 139, tutaj mamy Dareu. Dareu jest no dużo. Tu czuć ten przeskok jakości. Tutaj mamy jeszcze VXE. Doszła do mnie ostatnio, jest bardzo podobna. Wydaje mi się, że ona nawet do 130, do 159 będzie podobna do testów, ale no też ten plastik, ta myszka jest jakby lekka, czuć, że to jest lekka myszka, ale mimo wszystko ten plastik i tak czuć, że jest lepszy w dotyku aniżeli w Dareu. No i Vaxe tutaj cały czas będzie królem, chociaż zdradzę wam, i kto był na streamku, to wiedział, przyszła mi mycha Incott G23 Pro, przepraszam, nie wersja, tylko zwykła. No i powiem wam szczerze, że to może być bardzo mocny kandydat do tego, żeby zwyciężyć w całym rankingu, ale no ta myszkę chyba sobie zostawię na koniec. Więc jeżeli ktoś z was chce już sobie teraz zamówić myszki, to ode mnie rekomendacja 130, 159, przepraszam, z donglem, 179 z donglem, Dareu, tylko na własną odpowiedzialność jestem w stanie wam polecić. Myszka oczywiście jest, moi drodzy, symetryczna, tak jak widzicie, przykładowo jak z 150 Vaxe, przepraszam, XE Wireless. Jest troszkę szersza, jest krótsza, no i przede wszystkim ma ostre krawędzie. I polecam ją raczej dla średnich dłoni. Duże dłonie, jak kładę tutaj, niestety wystają mi poza obrys myszki i tym bardziej, że macie ostre krawędzie, to bardzo to czuć, nie jest to komfortowe. No i ja, tak jak mówiłem, zagrałem na niej tylko parę meczyków i niestety trafiła ona u mnie do pudełka. Pod obudową w tej myszce, moi drodzy, znajdziecie przełączniki Kailha. No i mimo wszystko, tak jak pokazywałem wam wcześniej, bardzo mocno jest to odczuwalne w porównaniu do Ajaza. Czuć tą różnicę kliku, czuć, że się to klika. Czasami macie wrażenie, że ta myszka jest zlagowana. Bynajmniej ja tak mam. Też może nie chciałbym, żebyście podeszli do tego, że ja hejtuję tą myszkę, ale mówię wam o swoich odczuciach. I chciałbym was przestrzec przed tym, żebyście nie zamówili sprzętu, który na przykład będzie dla was, żebyście się rozczarowali. Po to właśnie są te testy, że jeżeli dla mnie coś jest spoko, no to jestem w stanie wam to polecić. I w tym przypadku, jeżeli nie lubicie takiego mułowatego feelingu, takiego jakby zlagowanego, no to niestety ta myszka nie będzie dla was optymalna. W 139 nawet 139 nie macie takiego problemu. Ten klik naprawdę bardzo fajnie chodzi. 159, 179 no to jest w ogóle klasa wyżej aniżeli na ten moment te dwie mychy.
Dodatkowo macie 150 godzin na baterii bezprzewodowo. 300 mAh ta myszeczka posiada. Macie również trzy tryby łączenia się z kompem. Tutaj macie taki przełącznik, macie po Wi-Fi, macie Bluetooth i macie po kablu tylko 1000 Hz. Sensor oczywiście 3395, czyli bardzo fajny topowy sensorek, to nie ma się do czego doczepić. Jeżeli chodzi o komfort, co ta myszka mam do zaoferowania, no to znowu podaję wam swój przykład. Ja niestety na tej myszce nie dałem rady zbyt długo pograć, z tego względu, że moja dłoń automatycznie, jak czuła ostre krawędzie na myszce, uciekała do góry, przez co mój chwyt był nienaturalnie wygięty. Miałem bardzo duże spięcie w tym nadgarstku i przy nawet 5-10 minut na deathmatchu już czułem lekkie tutaj spięcia, lekkie tutaj bóle właśnie w nadgarstku i takie dłuższe granie, nawet deathmatche czy już od samym Faceicie, było dla mnie bardzo niekomfortowe. Jeszcze raz podkreślam, to są moje odczucia i jeżeli ktoś się z nim nie zgadza i ktoś lubi takie mychy, spoko, może dla niego ta myszka siądzie. Dodatkowo powiem wam, że wydaje mi się mimo wszystko, że ta myszka jest za lekka. Ona ma bodajże 55-56 gramów, z tego co pamiętam. 55 gramów i no, jeżeli ktoś lubi czuć myszkę i ta waga daje mu tak jakby poczucie takiej lepszej kontroli, no to ona jest mimo wszystko zbyt lekka dla mnie i też z tego względu ciężko było mi na niej jakby wyczuć, jak mocno muszę ruszyć ręką, żeby jakiegoś przeciwnika trafić. I też z tego względu no ona mi nie podeszła w żaden sposób. Tego nie ma w 139, 139 jest lekko cięższa, między innymi dlatego, że ma troszkę większą baterię, 450, 400 chyba mAh. Troszkę nam ta bateria starczy na dłużej. I ta waga jest optymalna tutaj właśnie w tej myszce. No więc właśnie. Bardzo szkoda, bo wiem, że bardzo dużo osób poleca tą myszkę. Zastanawiam się też dlaczego. Czy to wynika z tego, że te osoby nie miały innej myszki w swoich dłoniach? Albo faktycznie ta myszka im po prostu leży. Jeżeli ktoś z was grał na Razerze Viperze i była dla niego spoko i coś mu się stało z tą mychą i nie chce wydawać kolejnych 600 zł na tą myszkę, no to może być fajna alternatywa, tylko że musicie wziąć pod uwagę, że jakość tej myszki jest sporo gorsza aniżeli w Razerze i to też trzeba jasno powiedzieć i zastanówcie się, czy to jest też dobra opcja dla was, bo ja przyznam szczerze, że szukam myszki, która będzie tania, będzie tanim odpowiednikiem i która albo dorówna tym topowym myszkom z Europy, albo nawet prześcignie te myszki i uważam, że będą takie modele myszek, które prześcigną te topowe mychy. To, co na pewno można powiedzieć o tej myszce i o całej firmie Dareu, to to, że na pewno potrafią software. Pierwszy raz się spotykam z czymś takim, że możemy sobie zarządzać, moi drodzy, myszką z poziomu przeglądarki. Jest to fajna opcja, bo ja osobiście nie lubię instalować niczego na swoim kompie. Nawet jak mam jakąś myszkę, pobieram oprogramowanie, instaluję i ode mnie z kompa to wszystko znika. A tutaj możemy sobie wejść w przeglądarkę, możemy sobie kliknąć tą opcję Online Software. Wystarczy, że połączycie swoje urządzenie, wybieracie, w jaki sposób macie połączoną mychę. I uwaga, ładuje się ekran i już wasza myszka jest gotowa do zarządzania z poziomu przeglądarki. Więc tutaj są ogromne propsy dla Dareu. Chciałbym, żeby inni producenci myszek szli w tę stronę, no bo jest to fajna opcja. Zastanawiam się, dlaczego tego nie robią, ale to jest jak najbardziej na plus. Więc zobaczmy sobie, co mamy tutaj w ogóle w oprogramowaniu. Mamy opcję do ustawienia DPI, możecie sobie zmieniać herce, ja sobie ustawiłem, moi drodzy, na 2000. Możecie sobie zmieniać przyciski funkcyjne, ja oczywiście zostawiam sobie standardowe. Tutaj możemy zobaczyć opcję baterii, jasność ustawienia DPI, to chyba będzie od tego tutaj, co się zmieni. Tak, tutaj możemy sobie zmienić DPI, jest taka jakby lampeczka, tak, widzicie to tutaj. Ja i tak chyba mam tylko 800, więc tutaj nic się nie będzie zmieniało. Możecie sobie ustawić, po jakim czasie myszka wam się dezaktywuje, czyli przykładowo idziecie do łazienki, myślicie, że idziecie na jedynkę, a musicie iść na dwójkę, to żeby myszka wam się nie rozładowywała, to po 3 minutkach, czy nawet po minucie możecie sobie tą myszkę wyłączyć. Fajna opcja, bo na pewno pomoże wam to zaoszczędzić baterię na dłużej. Macie również różne makrosy, których ja nie używam. Jeżeli ktoś używa, to jest taka opcja. No i macie informację o waszym oprogramowaniu. Tą myszkę sobie możecie oczywiście zaktualizować z poziomu przeglądarki. Sprawdźmy sobie jeszcze tylko jedną rzecz. Zobaczmy sobie, jak wygląda stabilność tych hercy w tej myszeczce po zmianie. Gdzie jest ta opcja? Opcja jest tutaj. Ustawmy sobie na początku 1000 Hz. Wejdźmy na Mouse Hazard Checker i klikamy Start. No jest to 1000 Hz jak najbardziej. Tutaj wydaje mi się, że chyba nie ma żadnego takiej myszki, która by sobie z tym nie poradziła. Czyścimy, odpalamy sobie 2000 Hz, klikamy Start. 2000 Hz też widzimy, że bardzo ładnie łapie i nawet myszka nie wychodzi poza ten zakres, więc mamy max 2000 Hz ustawione. 4000 Hz, uwaga. O, chyba nam wyskoczyło troszkę ponad, no ale widzimy, że jest to jak najbardziej stabilne, więc tutaj producent nas nie wali w konia, wszystko działa idealnie. Fajna opcja też jest to, ani też nie biorę to jako wadę, że myszka nie posiada 8000 Hz, bo jak pokazałem wam nam już te poprzednie testy, Mało która myszka jest w stanie osiągnąć te 8000 Hz. Bardziej jest to jakby taki chwyt marketingowy, czyli przepychanie się, że nasza myszka ma tyle, tyle herców. Bardzo ciężko jest to ogarnąć. Raz, że chodzi o stabilność, dwa, że nawet wasz komputer jest obciążony tym, że musi generować, że odbiera tyle informacji. Nawet przy 4000 Hz mogą się pojawić lekkie spadki. Dlatego ja ustawiam max 2000, jest to kompromis między płynnością a wydajnością waszego kompa. Maksymalnie też wam zalecam te 2000. Przechodząc powoli do podsumowania całego materiału, jeżeli chodzi o samą mychę, z takich największych plusów, jeżeli chodzi o sam sensor, tutaj naprawdę nie ma się do czego doczepić. Wszystko działa bardzo fajnie. Ta myszka mnie nie zawiodła, jeżeli chodzi o jakieś dziwne skoki, jakieś zgubienia się sensora, więc tutaj jest wszystko jak najbardziej bardzo w porządku. Nawet możecie spojrzeć, że ten tracking jest w miarę ok. Ja też zmieniłem sobie sensa ostatnio na troszkę mniejszego, więc gdzieś ten mój celownik może być poza tym modelem, ale jest naprawdę w porządku. Raczej myszka was nie zawiedzie, jeżeli chodzi o samą mychę. Z plusów też na pewno wyposażenie to, co dostajemy od samego producenta. Fajne są gripy, fajne są inne ślizgacze, fajny jest software, ale pytanie, czy to jest najważniejsze, jeżeli chodzi o samo użytkowanie myszy, czy jednak ważniejszy jest komfort tej myszki i to, żeby tą myszką fajnie się grało i żebyście mieli poczucie, że jest to faktycznie sprzęt premium, no bo taki jest cel tej serii, że chcemy znaleźć myszkę, która swoją ceną będzie znacznie niższa niż te topowe myszki, które aktualnie grają progracze, a która będzie oferowała albo tyle samo, co topowe myszki, albo będzie nawet lepsza. I przyznam wam szczerze, że mam jedną taką myszkę, która może być mocnym konkurentem. Pokażę wam tylko tutaj z bliska. Jest to myszka Incott i ona naprawdę może zjechać te wszystkie myszki, ale zostawimy sobie na sam koniec, bo no, nie chcę się napalać na tą myszkę, ale może być fajnym konkurentem. No mi niestety ta myszka nie leży bardzo mocno i ja niestety tej myszki nie jestem w stanie wam polecić, jakby dać swoją rekomendację, że każdy z tej myszki będzie zadowolony. Więc moja uwaga jest taka, że jeżeli ktoś chce kupić tę myszkę, spoko, ale musicie ją kupić na własną odpowiedzialność. Ja uważam, że są lepsze sprzęty, aniżeli ten DAREU A950 Pro, między innymi 179 i 159, tych myszek jestem pewny. Do 139 jeszcze będę chciał kiedyś wrócić, żeby ją mocniej przetestować z tym donglem. I tak jak mówię, jeżeli lubicie myszki Razera, to może być spoko tańsza alternatywa dla was. Jeżeli nie lubicie myszek Razera, wolicie bardziej takie owalne kształty, to będziecie mieli taką samą sytuację jak ja, że ta myszka niestety wam nie będzie leżała. Jeżeli chodzi o samą ocenę tej myszki, Zastanawiam się, czy dać ją na takim poziomie jak Ajazz 139, bo dałbym ją niżej. Dałbym jej ocenę 4,5, ale przez to, że producent daje nam też takie dodatkowe bonusy typu ślizgacze, typu gripy, typu ten dongle w zestawie, dałbym jej chyba równą ocenę jak Ajazz 139, z tym, że ogólne odczucia z użytkowania myszki na Ajazie są o wiele, wiele lepsze. Wiem, że wiele osób czekało na ten test, wiem, że wiele osób korzysta z tej myszki, ale no niestety muszę wam powiedzieć, że ja się na tej myszce zawiodłem, bo oczekiwałem od tej myszki zupełnie czegoś innego i spodziewałem się, że faktycznie będzie biła Ajazy na głowę. No bo 168 zł nie jest jakoś super dużo, ale Ajazz 179, który jest tańszy nawet o 2-3 dychy, jest dużo lepszą myszką i tamtą naprawdę jestem w stanie polecić, a tej mogę jej tylko poinformować kogoś, że taka myszka jest, ale mojej rekomendacji ta myszka na pewno nie dostanie. Podsumowując, ocena 5 na 10 dla tej myszeczki i jeżeli ktoś z Was chciałby sobie zgarnąć taką mychę, to jest chyba nawet minimal wear, prawie Factory New, no minimal wear, no bo dużo na niej nie grałem, najmniej w sumie z tych wszystkich myszek, które akurat testowałem. Zostawcie jakiś komentarz po sobie, zostawcie subika, jeżeli Was mogę o to prosić, bo sporo osób ogląda materiały i tak jest ogromny przyrost subskrybentów, za co jestem naprawdę ogromnie wdzięczny. Zostawcie lajkacza, jeżeli lubicie taki materiał. I tyle. Ja będę myszki Ajaza losował jakoś na początku lutego. Ten materiał wyjdzie... No, to w sumie jak już ten materiał wyjdzie, to te myszki Ajaza będą rozlosowane. Ja zostawię komentarz pod wygranym komentarzem. Też będzie jakby powtórka na Twitchu, żeby każdy mógł sobie zobaczyć, kto zwyciężył. Jeżeli ktoś odmówi przyjęcia, to będziemy szukali dalej zwycięzców. Ja już tych myszek mam sporo w mieszkaniu, więc chcę się ich powoli pozbywać. Mam już o nich wyrobione swoje zdanie, więc fajnie, żeby te myszki trafiły do kogoś dalej, kto tych myszek potrzebuje. Ja wam ogromnie jeszcze raz dziękuję za obejrzenie całego materiału. Na sam koniec jeszcze standardowo przejdziemy sobie do CS-ika, żebyście mogli sprawdzić, jak ta myszka sobie radzi w samej grze.
New phone, who this? I'ma pull up in a brand new whip. I'ma pull up in a brand new whip. I'ma pull up in a brand new whip.
No phone, who this? I'ma pull up in a brand new whip. You go try me, that's real stupid. Go try me, that's real stupid, stupid.
Taking a breath, closing my eyes, taking a break. I don't want to run, I cherish myself, so don't cross the line. All the old times are into your eyes. Please be quiet, do not break the silence. I'm not losing time, I want to waste it with you. Please be quiet, do not break the silence. Like a doll made of glass, I will never break if I don't let you pass into my world, my crystal ball. What's inside my heart, you don't need to know.